Siemano widzowie, w dzisiejszym odcineczku będziemy sobie grali w Robloxa. Zostawcie łapeczkę w górę, subika na pocieszenie i gramy dzisiaj w symulator nieposionym w Robloxie, tak jest. Dołączam do mojego kolegi. Jak to oglądasz, pozdrawiam. O, wa- właśnie tu, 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 bo gadam z nim, on jest wycieszony i tu jest, tu, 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 na moim telefonie. Tu, o, na tym telefonie jest mój kolega, tak. Dobra, lecimy. Co tu się robi w tej grze? A posadziłem to już kiedyś. Grałem wcześniej w tą grę. Dobra, czekaj, co ja mam teraz zrobić? Ja to gram pierwszy raz, to jest jakieś... O, sell, sprzedaż, sprzedaż. O, dwadzieścia dolców! Jej! No i co to jest za gra jakaś? To jest kurde gra. Nie, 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 nie jedź posionym. Nie jedź posionym. Ej, tu jest mój kolega. Idziemy mu podkradnąć truskawki z Niemiec. Dawaj truskawki! Dzięki. <laughs> No dawaj truskawki z Niemiec. <laughs> Nie wiem czemu z Niemiec. Ej, ale serio. Nie wiem czemu z Niemiec. Ciary mnie biorą. Czekajcie widzowie, o co chodzi? Hmm. Plantacja. Kup, kup, kupujemy marchewę. Patrzysz. Aha, wyszedł. Aha, wyszedł z tego serwera. No, co, co mnie stalkujesz? Co, łopatą, łopatą? Łopatą? Co, co? No, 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 no siema, no siema. No siema. Zostaw suba i nie bądź paruwa. O, tu, tu, jak ta paruwa. O, fajna paruwa. Fajna paruwa, jak to jest <laughs> marchewka. Co? Ja dzisiaj jestem jakiś dziwny, widzowie. Naprawdę. Jestem dzisiaj jakiś dziwny. Kładź tą marchewę w ziemię. No i co? Ale to szybko rośnie! Nawet moje, moje marchewki nie rosną jak te w pięć sekund. Ho! Jaja, ale sprawa dzika. A ten co? Czemu nie rośniesz? Czemu jesteś mniejszy od tego? Kolego. Nie! Marchewa. Marchewa. Idziemy to sprzedać. Nie wiem, czy to tak trzeba robić. Nie wiem, czy ja dobrze robię.
Co tu sprzedać? No, to chcę sprzedać, tak. Chcę sprzedać. dwadzieścia dolców. To też chcę sprzedać. Ale duża marchewa! Gigant. Jezu, gorąco mi jest, widzowie, nie wiem czemu. A czekaj, bo ja nie wyjąłem mojej marchewy. To ci chcę sprzedać. Ale ona jest duża. dwadzieścia dolców. Let's go. Zaraz ma... Wiewióra. O co ci chodzi? Co się tak jarasz? Ja wiem, co on się tak jara. <laughs> Dobra, idziemy kupić coś. Idziemy kupić. Kupujemy truskawy? Kupujemy truskawki? Z Niemiec? Może karota. Tego. Trus, ty, nie truskawkę, tylko kurde marchewkę. O. Mm, nic nie widzieliście, widzowie. Tam nic nie było. Tam się nic nie stało. To, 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 to nic, nic się nie dzieje. Tam, tam, tam nic się nie działo. Nie, wcale. Mm, nie. Co to? Your shop? Stock? Co? Czas no. Nie, nie, ja to nie widzę. Co? Gold carrot? Złotą marchewkę. Po ile ona jest? Czekajcie, nie wiem, czy ja dobrze widzę. Ile to tu będzie? O! czterysta dolarów! czterysta dolarów za jedną marchewkę! Za złotą, za złotą, widzowie! Ja jestem bogaty! Przecież ja to mogę teraz całego marca wykupić. Ho! Przecież ja mogę tyle truskawek wykupić i marchewek. I ja. Nie mam taką. Co? Co ja pięćset dolarów za jedną marchewkę i to jeszcze jakąś złotą. Ja jestem szczęściarzem jakimś. <clears throat> Widzowie, to, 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 to wleci na TikToka, to wleci na TikToka, czekaj. Co sprzed, co, zakupić coś. Co kupujemy, widzowie? Kupujemy.